Dzień dobry, dzień dobry. Witamy szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku z Jarkiem z kanału Grzybofil, znowu z Puszczy Białowieskiej. Dzisiaj drugi dzień naszych poszukiwań rzadkich gatunków grzybów.
Dzień dobry.
Najchętniej oczywiście żyłkowca różowawego, chociaż ja powoli tracę nadzieję, bowiem raczej pojawia się on później, ale z grzybami nigdy nie wiadomo, są nieprzewidywalne. Jak nie on, to inne gatunki rzadkich, fotogenicznych grzybów też jak najbardziej nas będą cieszyły.
Oczywiście puszcza jest pełna różnorodności gatunkowej grzybów, w tym rzadkich, w tym nadrzewnych, na które teraz szanse mamy największe, mimo tego, że pada, ale dość od niedawna, od paru dni prawdopodobnie ledwie.
<laughs>
Ale być może, właściwie to na pewno grzybom nadrzewnym powinno to wystarczyć, bo już takowe wczoraj znajdowaliśmy. Może dziś też coś jeszcze ciekawszego się znajdzie, może ów żyłkowiec. Wykluczać tego nie ma co, oczywiście jest to nadal nasze marzenie.
Numer jeden.
No i marzenie numer dwa to to, żeby burza się nie rozpanoszyła tutaj na dobre.
<laughs> No niby ma przejść od trzynastej, ma być całkiem nieźle, co też potrzebujemy światła do zdjęć, ale też oczywiście las potrzebuje deszczu, więc ja się zawsze z deszczu cieszę.
Pewnie ja też, nie ma co narzekać. Lepsze to niż susza.
Pewnie. Lecimy na spacer i zapraszamy.
Szukamy.
Oprócz deszczu na początek sromotnik smrodliwy, bardzo ładny, dojrzały okaz. Często pokazuję Wam młode formy sromotnika, czyli tak zwane czarcie jaja, z których robię sobie maseczki albo wyjadam środek. A obok y, sromotnika smrodliwego bardzo ładna grupeczka grzybówek złototrzonowych, niejadalnych, ale niezwykle fotogenicznych grzybów z różowymi kapeluszami i żółtymi trzonami. Także zobaczymy, co będzie się działo dalej, ale zaczyna się już od razu grzybowo. Pierwszy tegoroczny maślaczek pieprzowy. Maślaczek, który nadaje się do jedzenia, na przykład jako jakaś przyprawa, bo jest naprawdę bardzo piekący, ostry. I tutaj koźlarz, jak widzicie, bardzo, bardzo jasny. A jesteśmy w takim lesie liściastym, ale z domieszką też świerków. I jeszcze jeden maślaczek pieprzowy. Mnóstwo powalonego, rozkładającego się drewna, mnóstwo bioróżnorodności, środowisko sprzyjające bioróżnorodności. Idę sobie obejrzeć tego. Tutaj to ogromne powalone drzewo, dąb, czy coś ciekawego je obrasta. Ale też mamy świerki, o, drobnołuszczak jeleni pospolity.
Jadalny, ale zobaczmy, co na drewnie. No i bardzo się cieszę, że tu zajrzałam, bo mam grzyba, którego od dawna chciałam zobaczyć, naprawdę. Co prawda dostałam namiary od kolegi z Wrocławia na stanowisko we Wrocławiu, ale proszę bardzo, udało mi się samej znaleźć swoje <laughs> własne stanowisko pruszyka brudzącego, grzyba o kształcie czarnych miseczek, takich fajnie włochatych, zaraz Wam pokażę, niejadalnego, dosyć rzadkiego, rosnącego najczęściej na dębach. Bardzo, bardzo fajne znalezicho, widzicie. No widzicie, jaki numer, że człowiek musiał wyjechać <laughs> taki kawał, żeby spotkać pruszyka brudzącego, o którym marzył. No oczywiście nie jest to jakiś super rzadki grzyb, ale wierzcie mi, że chodzę po wielu miejscach z dębami i pierwszy raz na niego trafiam, więc niezmiernie się cieszę. Pruszyk brudzący brudzi, jak go tak dotkniemy, zobaczycie, że mam brudnego palca. Fajne spotkanie. Pruszyki brudzące to grzyby niejadalne. A tu mamy ładne pięknorogi szydłowate. Częściej pokazuję Wam pięknorogi największe, to takie płomyczki. A tutaj no to też troszkę jak płomyczki. Pięknorogi szydłowate, niejadalne. Następne grzybówki złototrzonowe. Jakie to są piękne grzyby. Tak się cieszę z ich spotkania. Tutaj ładna kępeczka. Ach, cudo. Ładne świeczniki rozgałęzione. Pokazywałam Wam z okolic Wrocławia w tym roku. Świeczniki rozgałęzione, dosyć rzadkie, ale da się na nie trafić. Grzyby niejadalne. Całkowicie poświęciliśmy się makrofotografii małych, ciekawych grzybków. Tutaj jedna z grzybówek.
Patrzcie, jaka cudowna, pomarańczowe malusieństwo. Panie asystencie, może pan przyłożyć paluszek, żeby pokazać <laughs> efekt skali koło grzybówki. O, widzicie, jakie to malutkie. Śliczne, fotogeniczne, idealne do makrofotografii. Ale mamy zabawę. Absolutnie przecudowna jest to zabawa. Czuję się po prostu jak w bajce, w jakiejś niesamowitej bajce. Ech, oczywiście większość z tych grzybów widziałam już koło Wrocławia albo gdzieś tam na Dolnym Śląsku. Oprócz pruszyka brudzącego, który, który tutaj pierwszy raz <laughs> pojawił się na mojej drodze, ale i tak niesamowite wrażenia pochodzić sobie po takiej mokrej, dziewiczej, niesamowitej, wielgachnej, wspaniałej, magicznej puszczy. Niezastąpione przeżycia, naprawdę coś pięknego. No i tak wygląda nasze dzisiejsze grzybobranie. Grzybobranie w cudzysłowie oczywiście. No to prawie siedem godzin pyknęło na fotograficznej przygodzie generalnie różnych dziwnych, małych grzybków znanych z naszych własnych stanowisk gdzieś tam bliżej naszych domów, ale też zupełnie nowych. Ja się najbardziej cieszę dzisiaj z pruszyka brudzącego. Fajne znalezicho, super. Nagrałam sobie filmik osobny o nim. Yy, także się cieszę, bo buduję też taką bibliotekę filmików o konkretnych gatunkach grzybów. Oczywiście aura Puszczy Białowieskiej po prostu magiczna, cudowne miejsce. Myślę, że mamy ogromnego farta, że, że trafiliśmy tutaj akurat w czasie takiej nie za ciepłej pogody i opadów, bo jest parno, przyjemnie, yy, świeżo niesamowicie, także dla mnie naprawdę niesamowite doznanie. Bardzo mi się podobało.
Ja też jestem bardzo zadowolony. Wiadomo, że zawsze jakiś niedosyt pozostaje, no ale jeszcze troszkę tutaj zabawimy, więc jutro po prostu ruszamy dalej szukać grzybów w nieco innym pewnie sektorze tego cudownego miejsca.
Taki jest plan, tak robimy. To do następnego razu. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, cześć.
Pa. Już tutaj w drodze widziałam wierzbówkę kiprzycę, kwitnie, także szykujemy się powoli do robienia herbatki Iwan Czaj. Jak wrócę do siebie na Dolny Śląsk, to jadę w Góry Sowie zbierać wierzbówkę i szykować tą pyszną herbatę, którą uwielbiam właśnie sobie zabierać między innymi do lasu.